Paweł Jóźwiak przed galą F E N dwadzieścia pięć tuż po konferencji prasowej w Ostródzie. Za...
Witam wszystkich.
Witam. Zacznę od takiego może najcięższego kalibru ostatnich dni, bo sytuacja taka dosyć napięta i, i bardzo bliska tutaj Ostródzie, bo, bo Olsztyn jest niedaleko, czyli właśnie zatrzymanie Mameda Chalidowa i, i, i tak szczerze mówiąc od kilku gal F E N, jak już się zbliża F E N, to zawsze coś po prostu się dzieje w tle. No jest, tam było więcej, bo jeszcze Radosław Paczuski i tam i, i Norman Parke i w ogóle, no ale generalnie zawsze jest jakieś zamieszanie. Nie wiem, czy to F E N generuje takie emocje, czy o co chodzi?
Taki urok naszej ukochanej dyscypliny, że dzień bez jakiejś afery jest dniem straconym i cały czas coś się dzieje.
A czy nie obawiasz się właśnie, że w jakiś sposób właśnie ta, ta uwaga e, jakoś tak się trochę rozproszy, że skupiła się na czym innym zamiast na tych sportowych, właściwych emocjach, no plus to, że właśnie no zawsze to, nie, to, to nigdy nie jest dobrze wizerunkowo, prawda, dla, dla sportu.
Nie jest dobrze wizerunkowo dla tego sportu, jak się odbywają te, takie właśnie tego typu zdarzenia, no ale nie zapominajmy, że Mamed Chalidow wyszedł dzisiaj na, na wolność, nie zastosowano wobec niego nawet kaucji, czyli żadnego praktycznie środka e, zapobiegawczego. W Polsce, jak wszyscy wiemy, istnieje domniemanie niewinności, także póki sąd kogoś nie skaże, ktoś jest niewinny, a to chyba bardziej na korzyść, nie znam sprawy, ale to chyba bardziej y, wskazuje na, ko na korzyść dla Mameda, skoro został, został wypuszczony i nie dostał aresztu tymczasowego.
No.
Ja osobiście bym sobie życzył, żeby w polskim M M A było jak najmniej takich afer.
Okej, wracając do sportowych emocji, czy, bo ta rozpiska jest po prostu tak wypakowana właśnie sportowymi nazwiskami i emocjami, że chyba nawet właśnie problemem podejrzewam było właściwie ustawić tę kolejność tych pojedynków, bo, bo, bo wiele z nich jest po prostu tak dobrych. Natomiast jakbyś miał wybrać jeden, absolutnie jeden pojedynek taki, który ciebie osobiście najbardziej kręci i nie możesz się doczekać, to który byłby to pojedynek?
No ciężko tutaj powiedzieć. Mnie osobiście najbardziej kręcą trzy ostatnie starcia i one będą pokazywane na antenie otwartego Polsatu i cieszę się, że tak wyszło, bo to są trzy najbardziej ciekawe pojedynki. Starcie pięknych pań, czyli Katarzyna Lubańska versus Izabela Badurek, dwie zawodniczki, które są już znane szerszej polskiej publiczności, miały, miały przygody z dużymi organizacjami. Także cieszę się, że już w debiucie zawalczą ze sobą. No, no poza tym oczywiście czekam na pojedynek Rafała Kijańczyka, Kijańczuka, który przebojem wdarł się do polskiego M M A, kroczył od zwycięstwa do zwycięstwa, do zwycięstwa. Zatrzymał się w końcu na walce o pas mistrzowski M jeden Global, no ale tutaj też nikt nie zamierza Rafałowi ułatwiać kariery. Poprzeczka jest zawieszona od samego początku bardzo wysoko, bo Adam Kowalski jest to zawodnik, który doświadczeniem bije Rafała na głowę, także tutaj też zostanie jakoś na polskim podwórku Rafał bardzo mocno zweryfikowany, tak? Ja wiem, że on jest faworytem, wszyscy mówią tylko o Rafale, ale Adama bym nie lekceważył. Przypominajmy, że, przypomnijmy, że on trenuje w jednym z najlepszych klubów w Polsce, również u boku wspomnianego wcześniej Mameda Chalidowa, także myślę, że to będzie bardzo ciekawe starcie.
No i tutaj również, a trochę cztery pojedynki w sumie interesują, bo zapomniałem jeszcze, że mamy u góry, nie wspomniałem o pojedynku Vaso Bakocewicza, no do tego dojdę, także chcę, chcę po kolei. No starcie mistrzowskie to wiadomo, Adrian Zieliński przebojem wdarł się do organizacji F E N, bardzo szybko rozprawił się z wcześniej kreowanym na, na naszą taką gwiazdę Kamilem Łebkowskim, bardzo szybko go znokautował i właśnie dzięki temu spektakularnemu nokautowi już tak szybko dostał szansę wywalczenia pasa mistrzowskiego. Mhm. Także tu myślę tutaj, że też stanęliśmy na wysokości zadania, bo Jacarezinho Silva jest to mocny rywal, też z bardzo mocnego gymu, U F D Gym. Przypominam, na ostatniej konkurencyjnej gali ekipa Iwana Dziakowicza wygrała z Polakami cztery zero.
A Iwan będzie?
Ma być. Wiem, że teraz gdzieś, gdzieś, tam, gdzieś tam jest w Europie, gdzieś tam krąży, ale ma, doje, ma dojechać. Jeśli się nic nie zmieni, to, to dojedzie. Także tutaj trudne zadanie przed, przed Adrianem, no ale Adrian już bił się z mocnymi rywalami z tak zwanego topu, tak? Nabrał doświadczenia w A C B. On tam przegrywał co prawda z tymi rywalami, ale przegrywał przez decyzję, także myślę, że na pewno bardzo dużo mu te porażki dały, wzmocniły go jako zawodnika, zdjęły z niego presję i, i bardzo dużo dały mu doświadczenia. Także moim zdaniem tutaj Adrian jest faworytem. Oczywiście jako prezes muszę być bezstronny, także liczę na przede wszystkim dobry pojedynek, no ale wiadomo, że wszyscy byśmy chcieli w głębi serca, żeby to Polacy wygrywali, także jako prezes jestem bezstronny, ale jako kibic M M A i ja, jako Polak to wiadomo, kibicuję Adrianowi.
Wspomniałeś o tej transmisji właśnie na otwartym Polsacie w trzech najważniejszych pojedynkach. Powiedz, czy w idealnym świecie twoim zdaniem, a w takim nie żyjemy, czy nie powinno być tak właśnie, że patrząc po ostatniej gali właśnie F F F, gdzie były takie walki o zabarwieniu satyrycznym bardziej niż, niż sportowym, która była cała transmitowana na Polsacie otwartym, że to właśnie no, takie gale jak F E N właśnie z taką fenomenalną rozpiską powinny być na, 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 na Polsacie otwartym.
Nie wiem, nie, nie mi to oceniać. Nie zapominajmy, że producentem i organizatorem tamtej gali była telewizja Polsat. To są doświadczeni ludzie, wiedzą co robią. Skoro tak, tak uznali, to widocznie tak musiało być. Ja jestem bardzo wdzięczny naszemu partnerowi za to, że właśnie nasza gala będzie pokazywana w sobotę już od godziny dwudziestej na antenie Super Polsatu, bo to jest tak zwany prime time. Od dwudziestej mamy wszystkie walki na, na Super Polsacie, to też jest otwarty kanał, także jestem przekonany, że z, z dwa miliony ludzi, dwa, trzy nas na pewno będą w sumie oglądać, także bardzo się, bardzo się cieszę i nie mam co narzekać, mogę być tylko z tego powodu szczęśliwy.
To mocne przewidywania, oby tak było. Powiedz, bo siedzi akurat za kamerą Katarzyna Lubońska, będzie Izabela Badura, która nie była obecna na, na konferencji. Czy to zestawienie pokazuje, że, że być może będziesz, będzie F E N chciał rozwijać tę dywizję kobiecą, no bo były takie zrywy, później długo, długo nic, teraz znowu coś i pytanie właśnie, czy, czy takie zakusy są.
Nie no, rozwijamy dywizję kobiece. Drugą galę pod rząd mamy już walki kobiet, tylko zakontraktowaliśmy nowe zawodniczki, będą kolejne, także konsekwentnie będziemy na walki kobiet stawiać.
Tak, a propos właśnie Anita Bekus, która przegrała z koleżanką Katarzyny Lubońskiej właśnie e, no, w takim spektakularnym, mocnym stylu. Wyobrażam sobie, że jako, że jako promotor nie byłeś z tego faktu zadowolony i pytanie, co dalej właśnie.
No, nigdy promotor nie jest szczęśliwy, jak jego zawodnik czy też zawodniczka przegrywa poza organizacją. No powiem tak, no troszeczkę wysoko postawiliśmy Anicie tą poprzeczkę poza organizacją. Taka mocna walka, jak już by się miało odbić, odbyć, to powinna być na Fenie, bo to też nie po to zawodnicy walczą, walczą poza organizacją, żeby przegrywać, tylko żeby wygrywać i nabierać doświadczenia. Niemniej jednak taki był układ, że nie będziemy ją blokować, niech miała się Anita bić jak najczęściej i, i, i się rozwijać, ale w żaden sposób jej nie skreślamy, traktujemy to jako wypadek przy pracy, taki jest sport, taki jest M M A, walczyła dzielnie, nadziała się na kontrę i poniosła tego skutki. Ostatnio ona nokautowała, teraz została sama znokautowana, mam nadzieję, że wy-, wyciągnie z tego, tego, z tego wnioski. My na pewno teraz pomożemy jej odbudować się i w przyszłości będziemy dążyli do rewanżu właśnie z Eweliną na Fenie.
No to tym bardziej ten, ta sytuacja pokazuje, że takiego z angielskiego, że karma is a bitch, tak w tym wypadku. E, przechodząc, tak, przechodząc dalej, e, niedawne oświadczenie na temat e, już wałkowanego Normana Parke i jakoś tam już bardzo nie chcę tego rozwijać, bo to już zostało właśnie.
Zgadza się. Nie, już nie chcę gadać ani, ani o Parku, ani o Paczuskim.
E, I, i, i też nie, i nie będzie pytanie.
Po, powiem, powiem tyle, wie, wiemy, co mamy robić, robimy swoje, a teraz czeka nas prawdziwe święto w sobotę i skupmy się na tym. Są to super zawodnicy, naprawdę prawdziwe, prawdziwe gwiazdy polskiego M M A, śmiało można tak powiedzieć, i żyjmy już tym, co jest tu i teraz, a te tematy zostawmy odpowiednim ludziom, którzy z ramienia organizacji będą się tym zajmować, a na pewno nic nie, nic nie zostanie zapomniane i robimy z tym wszystkim porządek.
No, no właśnie, nie chciałem już nawet personalnie pytać o tych zawodników na temat właśnie takie, natomiast takie pytanie właśnie, czy, czy może właśnie to jest taki nadszedł moment, doszliście do wniosku, że może po prostu zacząć wreszcie jakby mm, sprawić, żeby były respekto-, respektowane umowy obustronnie i może to jest taki moment właśnie, żeby coś zrobić w końcu spektakularnego, bo, bo, bo na tym organizacja cierpi.
No zgadza się, no, wiemy, co mamy robić i na pewno teraz tego tak nie zostawimy. Kolejna gala odbędzie się dopiero na jesieni, więc mamy sporo czasu, żeby wszystko uporządkować.
A, dobrze, Chińczyk w Chinach, właśnie. Mateusz Rębecki, no to też jest taki temat, on bardzo chciał walczyć na tej gali, e, nie było dla niego miejsca e, najwyraźniej. I to jest pytanie, czy to właśnie, czy, czy to była dobra decyzja, żeby zostawić tak Mateusza właśnie bez walki, no bo jak widać on teraz idzie w kierunku zagranicznym. On nigdy nie ukrywał swoich, swoich um, aspiracji właśnie, że, że chce iść na sam szczyt. No i pytanie właśnie, nie, generalnie jak się odnosi, odnosisz do tego pojedynku? Cieszysz się?
Chińczyk w Chinach walczy tam za naszą zgodą, zgodą, z porozumieniem z nami. Życzę mu powodzenia, jak, naj, jak najlepiej. Powróci do organizacji już na kolejnej jesiennej gali, także wszystko co najlepsze jeszcze przed nim. Super Mateusz, bardzo jasny punkt naszej organizacji, ale nie zapominajmy, że też są inni wojownicy u nas. My w tym roku organizujemy tylko cztery gale i musimy to podzielić, żeby wszyscy walczyli. Nie może jeden się bić na trzech, czterech galach, a niektórzy tylko raz. Także bądźmy sprawiedliwi dla wszystkich, a mamy też innych mistrzów, o których musimy zadbać.
Mhm, dobrze. I jeszcze pytanie Vaso Bakocevic, to, by, to też jest taki bardzo ekscytujący pojedynek, walka wieczoru z Maciejem Jewtuszko. I też jakby ten proces, zanim tu Vaso w ogóle trafił, zanim podpisał tę umowę, był bardzo taki dynamiczny generalnie. I, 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 i czym przekonałeś Vaso Bakoczewicza, no bo on zrezygnował z konkurencyjnej oferty, a był mocno kuszony z tego, co mi wiadomo. I czym przekonałeś go? Jakiego rodzaju działa wytoczyłeś?
Był mocno kuszony, ale zaangażowałem do negocjacji prezydenta Franklina i prezydent Franklin tutaj zadziałał i się dogadaliśmy. Ale tak na poważnie tutaj nie było jakiejś super presji ze strony Vaso. Tam sami żeśmy podjęli taką decyzję, żeby mu coś dołożyć, także on nawet nie, nie naciskał, nie szantażował. Zachował się jak dżentelmen, mi również i dlatego Vaso zawalczy już właśnie tutaj w sobotę.
Gutowski kontra Janusz, no Szczecin kontra Szczecin. Generalnie skąd jakby pomysł na, na, na ten pojedynek? Jest tam jakaś historia, owszem, natomiast no jakby ją odgrzałeś teraz.
Gutowski powrócił ostatnio w, w mocnym stylu, tak? Powrócił do zawodowego M M A. Wygrał przez nokaut. Janusz z kolei też wrócił na zwycięskie tory. Jest to bardzo mocny zawodnik, w którego zawsze wierzyłem. A wiadomo, że jak mamy starcie półciężkie, to zawsze trzeba szukać jakichś dodatkowych smaczków. Wiemy, jaka, jaka, jaka tam jest historia zawiła w Berserkerach. Gutowski kiedyś był przy, przy klubie, potem się jakoś coś pokłócili, jest jakiś tam smaczek, jakaś rywalizacja, dlatego klatka jest najlepszym miejscem w sposób sportowy do wyjaśniania takich emocji i stąd właśnie takie zestawienie.
Okej, i na koniec, czy powinniśmy się podczas gali spodziewać jakichś wielkich ogłoszeń? Nie mówię, że masz je teraz powiedzieć, bo one będą na gali, ale czy powinniśmy się przygotować jakoś szczególnie?
Nie, będziemy zapowiadali kolejną galę i pierwsze jakieś zestawienia. Tak, także będą na pewno jakieś ciekawe informacje, ale na pewno możemy, może, możemy być wszyscy pewni, że czeka nas wyjątkowy event. Będzie to pierwsza nasza gala w letniej scenerii i to będzie gala innej wszystkie, niż wszystkie i mamy dla kibiców sporo niespodzianek, także bądźcie już z nami w tą sobotę. Startujemy o godzinie dziewiętnastej, sportowe anteny Polsatu, a od godziny dwudziestej Super Polsat, godzina dwudziesta druga Polsat, ten najważniejszy, najgłówniejszy, także oglądajcie, naprawdę będzie się działo przed kamerami, mile was wszystkich zaskoczymy.
Mhm. Przypomniałeś mi jedno pytanie, no bo też tematem ostatnich dni właśnie są, jest, są kłopoty sceny kickbokserskiej, mam na myśli D S F, właśnie Kickboxing Challenge i generalnie czy ty jako promotor obawiasz się, że gdzieś tam właśnie jakby prom-, kłopoty gdzieś tam z jednej strony mogą wpłynąć na jakby na całą resztę sceny?
Ja się, ja się tego nie obawiam, nie patrzymy na innych, patrzymy za siebie. Wszystkie kłopoty, co my kiedyś mieliśmy, to je przetrwaliśmy, mam, mamy je już za sobą i teraz idziemy już tylko do przodu.